Cześć! W dzisiejszym tutorialu pokażę Wam, w jaki sposób utworzyć maskę przycinania w Photoshopie. Wykonamy to z użyciem tekstu oraz zdjęcia. Wybierzmy narzędzie tekstowe i wpiszmy dowolny tekst. Powiększmy go, by efekt był bardziej widoczny. I wybierzmy jakiś font o grubszych liniach, tak aby efekt był jeszcze bardziej widoczny. I tutaj mam warstwę ze zdjęciem. Przeciągnijmy ją ponad nasz tekst. I teraz wciśnijmy Alt na klawiaturze. I teraz pojawi nam się taka ikonka strzałki z warstwą. Kliknijmy. I teraz utworzyła nam się maska przecinania. Klikając i przeciągając możemy ją edytować. Jak i również możemy edytować tekst, jeśli będzie taka potrzeba. Możemy dodać jakiś efekt, aby tekst był bardziej wyrazisty. Wybierzmy warstwę z tekstem, kliknijmy na niego dwa razy. Wybierzmy obrys, kliknijmy w kolor i możemy pobrać na przykład kolor z naszego zdjęcia. Gotowe. W dzisiejszym tutorialu to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten poradnik będzie dla Was przydatny. Będę wdzięczna za subskrypcję i łapki w górę. Ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia.